Cześć wszystkim, dzisiaj e, pokażę Wam, jak zrobić warkocza dorabianego. On się bardzo dobrze trzyma e, głowy. On e, jest, prawda, e, dorabiany, że, mam, że to jest warkocz, ale nie taki zwykły warkocz. I go się robi po prostu, e, e, że się dobiera po prostu do niego włosy, tylko że w boku. Ta fryzura jest bardzo optymalną fryzurą. E, jest e, bardzo i to bardzo szybka w wykonaniu. Można je, ją robić do szkoły, ponieważ gdy wstajemy po prostu, to nie mamy czasu za bardzo, żeby robić e, jakąkolwiek fryzurę. E, no, no, no to może zaczynamy. Czyli tak, nie wiem, czy wy mnie dobrze widzicie, bo kamerka stoi tutaj, a ja mam tu lustro, także będę się w tę stronę patrzeć. Ale mam nadzieję, że po prostu będzie dobrze. Rozdzielam te wszystkie włosy na trzy pasma i te dwa pasma razem po prostu zaplatam tak jak normalnego warkocza, tylko że tego jednego nie. Ten jeden teraz, ten, który nie zapletliśmy, dorabiamy, dobieramy do niego włosy i tak przeplatamy i tak po prostu cały czas. Robimy tak aż do końca. Dobieramy, przeplatamy, dobieramy i przeplatamy. No i taka jest tego cała filozofia. No i po prostu tyle. No, tak ta fryzura powinna wyglądać. To jest taki warkocz. On jest bardzo dobry, on się trzyma głowy. Jeszcze można zrobić sobie coś takiego, że po prostu tutaj o, zrobić tak i przywiązać gumką no, w ten sposób i po prostu to też bardzo ładnie wygląda. Także ja zapraszam do oglądania i do subskrybowania, do komentowania i mam nadzieję, że będziecie oglądać mój kolejny odcinek. No to pa!